E, moi drodzy, jest taka sprawa, bo teraz nagrywam drugą część tego samego wideo tutorialu, ale użyłem takiej innej opcji w programie O B S Studio, bo jestem ciekaw, jak przy opcji, jak macie recording, wyjdzie nagrywanie. Ja nie wiem, chyba używałem C Q E opcji, moment. Bo tu są różne tryby. Lossless to za duży plik byłby, a, ale nie mam nie wiadomo jak szybkiego internetu, ale mam internet angielski, G I F, G A F, to zaraz wyślę wam następny tutorial. Wracając do modelowania zlewu. Aha, muszę sobie obiekt nieco do góry przesunąć, bo mi siatka trzy D przeszkadza, bo jej nie można y, przesuwać jak w programie Cinema. Bo niektóre programy mają taką opcję, że siatkę można tu dopasować do krawędzi obiektu. Softimage też ma taką opcję. Dzisiaj będziemy e, chyba wytłaczali dziurę w zlewie, ale chciałbym użyć tej techniki, <coughs> przepraszam, co wtedy wam pokazałem. Potrzebuję kopię poligonu. Dobra, ja sobie przyciąganie do obiektu włączę. Volume, Center, Rotate, Move. Bardzo lubię tą opcję. W ogóle Blender, moi drodzy, zmienia się. To jest jeden cały obiekt, który wam teraz pokazuję. Możecie również aktywować realistyczne niebo. To też daje taki ciekawy efekt, bo ja czasami lubię tak modelować. Shading. World. Pokazuję wam, bo jak ktoś z was nie lubi, jak ktoś z was nie lubi, yy, chodzi o to, co ja chciałem powiedzieć. Nie lubi innego widoku, a lubi taki jak ja, to możecie dać opcję, yy, że możecie niebo aktywować. Sky Texture, Color. Ale tutaj muszę przełączyć na... Nishita nie jest wspierana. Eee, to muszę włączyć inny ten. I możecie globus odwrócić. Dlaczego wam o tym teraz mówię? Bo czasami daje to taki fajny efekt przy modelowaniu.
O, jeszcze lepiej jest. Turbidity, Ground Albedo. Dzięki temu jaśniej jest. I może się wam w sumie... <clears throat> Kurczę no, mam problem z kaszleniem. Może się wam to w sumie przydać, bo nawet lampa, yy, jak macie lampę typu obiekt typu lampa, to, to ona w widoku Eevee działa. Możecie sobie fajnie dzięki temu oświetlić scenę za pomocą tego power. Mm, sun. No, okej. Okay. Jejku, no za dużo tu jest. Też od was zależy, jak, jak chcecie modelować. Nie mówię wam, jak macie modelować, tylko wam tak o z ciekawości pokazuję, jakbyście byli ciekawi. Angle to jest chyba Contact Shadows. O, to jest ciekawe, tego nie widziałem. <coughs> Sorry, moi drodzy. Troszkę mi to rozprasza, tak nawiasem mówiąc. Można cienie wyłączyć. Kurde, za długo tracę na to czas. O, nawet jest rozdzielczość do ustawienia cienia. Trochę mnie to rozprasza, to chyba to wyłączę i zostawię tak o. Kurde, nie wiem, po co ja w ogóle tak zrobiłem. Nie, przesunę lampę bardziej w bok, bo muszę się skupić na modelowaniu. No i dobra. No i mamy obiekt na środku. Idealnie wycentrowany. Ale fajnie jest w sumie scena oświetlona. Ale jak wam się nie podoba, zawsze możecie to odznaczyć. I to też. Dzięki temu nie będą wam rozpraszały te migotania. Bo czasami przy modelowaniu mnie to niesamowicie drażni. No, dobra. Ctrl R. Jeszcze pokażę wam jeszcze ciekawszą rzecz. Kursor do zaznaczonego. I pokażę wam technikę, której do skalowania obiektów używam, bo może się wam to przydać.
Ja chcę, żeby było tak jak tu i tu i inne szczegóły będę modelował. Możliwe, że kran tego zlewu będzie osobno. Zobaczymy. Nie, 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 co ja robię? O, widzicie? Tutaj widać, jak głęboko wcięty obiekt jest. Eee, o Holender, nie ma za dużo odstępu. Trochę mi się to nie podoba. Trochę mi się to nie podoba. Kurde, nie wiem, czy powinienem tu robić. Czyli będzie tu dziura aż do samego końca tego obiektu. Myślę, że chyba jest ok. Nie chcę za dużo, moi drodzy, do tego obiektu dodawać szczegółów, bo potem by się trudno werteksy spawało razem z tym obiektem. Object, join. A włączę sobie to i to. Jednak, jednak mi się w ten sposób fajnie modeluje. To wyłączę. To też można zmniejszyć. Tutaj myślę, że nie powinno być problemu. Dużo skrótów klawiszowych znam, moi drodzy. Intersect, Boolean. E, chyba teraz... E, Okej. Niech ja zobaczę. A czemu to nie jest połączone z tamtym? A, wcię wcięty jest. Union, Intersect, Fast, Swap. Holender, niedobrze. Nie podoba mi się parę rzeczy. Ale mam pewien pomysł, moi drodzy. Kurde, co jest? Dlaczego to mi nie pokazuje? Choroba jasna. Nie jest tak, jakbym chciał. Ale dziwnie to, ale dziwnie mi to ten obiekt y, się zaspawał. Nie do końca, ale dziwnie.
Wiecie co, muszę cofnąć, bo nie, nie, nie do końca poszło to po mojej myśli. Myślę, że chyba dlatego, że za dużo jest innych obiektów i program yy, nie mógł przekalkulować tego dobrze. Bo to jest też pusta przestrzeń, jak widzicie. Myślę, że teraz będzie ok. Face, intersect, boolean. Teraz jest ok. Kurde, szkoda, że się nie da jakoś tak zrobić to. <coughs> Mam pewien pomysł, co mogę zrobić. Teraz to przesunę kawałek tu. Ciekawe, co on teraz wykombinuje. Myślę, że teraz mógłbym... Kurde, jak dziwnie. Nie, o, nie, no czemu on mi tak dziwnie to zrobił? Strasznie mnie denerwuje, moi drodzy, że widzę tu jakieś takie dziwne błędy. Muszę się cofnąć, bo mi się to w ogóle nie podoba. Kurde, ja się muszę tu skupić. Aha, już wiem, w czym rzecz. Potem była krawędź ta. Aha, teraz jest to tu. Mamy tu niestety jakiś obiekt. Prawdopodobnie... Aha, bo ja miałem tutaj jeszcze niepotrzebny obiekt. Nie zauważyłem tego. Ale jestem rozczepany. Przepraszam, moi drodzy, nie zauważyłem, że miałem tam jeszcze poligon mesh. Kurde, jak jestem rozczepany. Czyli dziura została poprawnie wycięta. Nie, jest okej. Martwiłem się, bo myślałem, że coś nie tak zrobiłem. Jest dobrze. W sumie to można wyciąć. Tak się zastanawiam. Bo to mógłby być otwór, face. Normalnie w zlewie jest dziura. I teraz będziemy sobie spawali. Collapse. Też to lubię narzędzie. Warto, moi drodzy, powiem wam coś. Bo jednak warto znać skróty klawiszowe. Tutaj rozpuścić muszę tą krawędź, ale zanim ją rozpuszczę, dodam tą krawędź, e, bo tu się to styka. Ja się zastanawiam, czy fazowanie będzie działało bezbłędnie, bo może mieć to wpływ. No i rozpuściłem krawędź. Kurczę.
Jeden punkt schował się. Trzeba go podnieść lekko do góry. Te, te dwa punkty teraz zespawam. Merge to jest skrót M na klawiaturze. At center na środku. A tutaj chyba będę musiał ten punkt do tego zespawać. Merge at last. Tutaj tak samo. To też muszę do tego dołączyć. Eee, tak się zastanawiam, czy ja dobrze zrobiłem. Mam pewien pomysł, jak to zespawam. Aby to miało ręce i nogi. Aby topologia, moi drodzy, nie była brzydka, to zrobię tak, że sobie to tak w bok przesunę. No i mamy ładną topologię. A te punkty mógłbym dodać. Chodzi o to, żeby operacja fazowania nie napotkała błędu. Przepraszam, że tak namieszałem z tym. E, zaraz powiem, dlaczego się tłumaczę z tego. E, bo ja myślałem, że mam tu błąd przy wycinaniu otworu, a miałem tu zapasowego boksa na scenie i za dużo tego miałem, bo ja myślałem, że jakiś dziwny błąd pojawił się. Na szczęście nic takiego nie miało miejsca. Kurde no, nie podoba mi się trochę to. Ach. Nie, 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 trochę mi się to nie podoba. Będę musiał... Nie, nie podoba mi się to, muszę to pozmieniać. Pamiętajcie, żeby na takie szczegóły zwracać uwagę. A at last. To też do tego punktu. Myślę, że teraz topologia. E, chodzi o ten główny obiekt, żebym mógł go znowu fazować. Mesh. Recalculate outside. Nie chce mi się skalowania, moi drodzy, przypisywać. Zobaczcie, czy fazowanie nie działa błędnie. Kurde, działa. Jest różnica. Trzeba jeszcze to przypisać. Apply scale. Wiecie, że możecie eksportować obiekty. Jak macie Blender i program Softimage, to możecie eksport zrobić do Wavefront Object. Także możecie w trzy D Maxie i w programie Autodesk Softimage importować obiekt, jak wysyłacie do Wavefront Object. Tylko nie może być żadnych punktów zduplikowanych, ani wystających pustych krawędzi. Topologia musi być czysta. Kiedyś na ten temat publikowałem tutorial.
Apply scale. Kurde, no jest prawie jedenasta. Muszę dzisiaj iść wcześniej spać. No i teraz mamy piękny yy, bevel. To co odznaczę. Widzicie, jest różnica przy tej operacji. W sumie tutaj też mógłbym fazować, ale nie jest to chyba konieczne, powiem wam. Jeszcze się zastanawiam, czy mógłbym zrobić jeszcze jeden taki trik. Już wam pokażę, co mam na myśli. E, subdivide. Ach. Podzielić chcę ten poligon. Edge. E, subdivide. I teraz vertex. E, o co chodzi z tym? Laplacian smooth. E, to też jest spoko. Ale krzywo to robi. Mm. O, całkiem spoko to działa. Myślałem, że nie będzie mi to wygładzało dokładnie. Bo myślałem, że się, moi drodzy, błędy w topologii pojawią, ale zawsze możecie sobie tutaj użyć też takiego narzędzia. Już chciałem wam to dawno pokazać jeszcze, bo mam takie narzędzie aktywowane i muszę wam to pokazać, bo to zaoszczędzi czas. Edit, Loop Tools, Circle. To narzędzie jest super i może to przyspieszyć bardzo proces. Radius, Flatten, Regular, ale fajne to jest. To można aktywować w zakładce Edit, Preferencje, tutaj Mesh. Bardzo lubię też to narzędzie. Mesh F dwa Loop Tools. <coughs> Przepraszam, że tak mówię, chorowałem dwa tygodnie temu i jeszcze kaszlę. No i dobra, mamy ładny otwór. Jak macie za dużo krawędzi, bo widzę, że topologia jest tu jednak troszeczkę nieładna, to możecie użyć tej opcji, możecie wyczyścić. No i proszę, i mamy ładny otwór w zlewie wytłoczony. E, tutaj, tutaj mógłbym w sumie dodać ściany, ale nie ma sensu, bo tu nikt nie będzie zaglądał, co jest w zlewie. My sobie tutaj wygładzimy nasz zlewik. Shading Smooth Faces. No i co, jak się wam podoba mój zlew? Jeszcze będę do niego dołączał kran. Kurde, myśl nie działa, no.
No i to byłoby na tyle. E, być może opublikuję kiedyś jeszcze jakiś ciekawy tutorial. To pokazałem wam potęgę narzędzia Boolean Intersect. Można wiele razy wycinać w tym samym obiekcie kształt. To byłoby na tyle.